Siemano, z tej strony hodowca królików. Dzisiaj wam pokażę mój stan hodowli na miesiąc lipiec. Sorry, że nie było tak długo odcinków, bo bardzo długo, prawie dwa i pół miesiąca, może nawet trzy, ale dwa miesiące na pewno. Więc tak, nie miałem jakoś chęci zbytnio nagrywać filmików. Czas był, czasami nie było, bo teraz są wakacje, rok szkolny, był to wszystkie załatwiania spraw. Ale teraz już trochę mam wolnego czasu, uspokojony czas. Myślę, że trochę odcinków będzie. Nie mówię systematycznie, ale jakoś będzie. Więc zaczynajmy. Bez zbędnego gadania i przedłużania. Tak. Tutaj w tej klatce, jak mogliście pamiętać, samica barana francuskiego, ona trochę płochliwa, bo ona kotna. O, pokazała się tak. Samica yy, waży około pięć i pół kilo. Yy, na za parę dni będzie miała wykot. Już widać, brzucho ma, gniazda nie robi. Wywaliłem obornik, trzeba jeszcze pościelić słomy. No, samica trochę agresywna i tak już się uspokoiła, da się nawet pogłaskać. Na początku, jak pierwszy wykot i przed wykotem, no to nie można było ręki włożyć. Teraz już można rękę włożyć, ale już jest lepiej. Ale jeszcze ma swoje takie momenty agresji, jak ja to nazywam. Następnym królikiem jest samica N C. Również kątna, tu trochę ciemno, no ale sorry. Yy, ta samica jedenastego sierpnia będzie miała wykot, to jeszcze ponad trzy tygodnie, może trochę więcej. Yy, samica już będzie miała u mnie trzeci wykot. Myślę, że będzie udany, tak jak poprzednie dwa udane były. Samica waży trochę schudła, jakieś prawie niecałe cztery kilo, trzy, dziewięć, no coś takiego. Tak, tutaj samczyk, to on zakacał tą samicę N C. E, samczyk bardzo ładny, łaskawy, już klatka otwarta, trochę się płochliwy, bo jedzenie chcą, ale tak to łaskawy, myślę. Samczyk waży cztery i pół kilo. Ładna budowa. Jeszcze zostanie pewnie na tym roku, w następnym roku zostanie sprzedany. Będzie miał już prawie dwa lata. Tak, tutaj mamy dwa samce, jak pamiętacie. Tu jest jego syn, tego poprzedniego syn i, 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 i o ta matka, te rodzice. Tu to, to miała być samica, okazał się samiec. Również duży, trzy, trzy i pół kilo. Też taki trochę płochliwy, ale łaskawy, ładna budowa. Trochę uszy ma takie bardziej ochlapnięte, ale to po rasowych rodzicach zamykamy.
To był właśnie yy, kupiony, bo ja myślałem, że to jest samica i kupiłem sobie do niej samca. Okazało się, że to jest samiec i to jest samiec, sprawdziłem, no i nic z tego nie wyszło, a myślałem, byłem już zadowolony, bo myślałem, że będę miał na następny rok, czyli na dwa tysiące dwudziesty ładną parę, czyli to jako samica, a to jako samiec z innego gniazda. No ale niestety nie wypaliło to, ten również jest łaskawy, trochę mniejszy, trzy kilo ma, może niecałe. Ładny samiec, ładnie rośnie, widać, że inny. No i myślę teraz trochę sprzedać tych samców, jeszcze nie wiem którego, myślę, że na pewno zostanie chyba ten sprzedany, bo ten jest, syn ten zostanie, bo jest inne gniazdo, inne geny to zostaną. Ten pewnie zostanie sprzedany na za rok, może na zimę. Zobaczymy. I ostatni królik. Ogólnie moja hodowla liczy sześć królików. Pewnie za niedługi czas się to zmieni, jak młody się okoczą, jak szczęśliwie, to będzie baranki, drugi fi, wykot. No i tak, tu mamy samca barana francuskiego srokacz, bardzo ładnej budowy, bardzo ładna waga, okrywa włosowa. Bardzo ładnie mi ten samiec się podoba. Waga jego to pięć, pięć i pół, więcej nawet. Myślę, że do sześciu kilo swobodnie musi dojść. Ładna klatka była większa, bo jak pamiętacie, on tam siedział na samej górze. O, tam siedział na samej górze. O, ale ten bardzo ładny samiec. No. No i co o nim? Zakocił mi już dwie samice. Tam od mojego brata ciotecznego zakacał parę samic, też barankę. On ma prawie rok, niecały, niecały osiem dziewięć miesięcy, coś takiego. No i to by było na tyle w, tych, w tym filmiku. I jeszcze raz sorry, że nie było odcinków, ale jakoś nie miałem zbytnio chęci do nagrywania. Teraz tak trochę mam chęci, ale to nie takie chęci jak były na samym początku, jak zaczynałem dopiero nagrywanie, ale już mój kanał trwa dwa lata ponad to, więc zostawcie ile łapek będziecie chcieli, ile wam się podoba ten odcinek i do następnego. Cześć!